I hejka, witajcie na kanale Rodzinka M Vlog. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na bardzo prosty, szybki. To znaczy tak, prosty jest, szybki może trochę nie do końca, bo trzeba sobie budyń ugotować. Budyń gotuje się z żółtek. O, o, oczywiście, jeżeli boicie się takiego budyniu, że go sobie przypalicie czy coś, no to możecie sobie ugotować zwykły budyń, taki standardowy z proszku, co się kupuje w sklepie. Też bardzo y, będzie się do tego nadawał. Tym razem jednak ja zrobiłam właśnie budyń z żółtek, który właśnie bardzo lubię. I w sumie można powiedzieć, że on jest takim zdrowszym budyniem, no bo tam wiadomo, że może są jakieś konserwanty w tych proszkach budyniowych, co są dodawane do tych takich budyni, co kupujecie w sklepie. Ale przepis na chałwowca jest bardzo dobry oczywiście, także Wam naprawdę polecam. Jeden tylko taką gafę zrobiłam, bo kupiłam za mało herbatników, a jak wiecie, u nas dzieci są, więc te herbatniki też szybko schodzą, bo no, lubią herbatniki, więc tak, to jest taka moja gafa, że na drugi raz trzeba sobie kupić dwie paczki herbatników, a nie jedną, bo jedna to co to jest na, jak zaraz zjedzą, ale to nic nie szkodzi tego na przeszkodzie, bo ja mm, po prostu zrobiłam je na tych biszkoptach koci, kocich języczkach. Na wierzch dałam zwykłe biszkopty, także powiem Wam, że może jeszcze lepiej, że tych herbatników nie, nie miałam zapasowych, bo naprawdę bardzo smaczny chałwowiec wyszedł. Lepszy wyszedł chałwowiec taki na tych biszkoptach kocich języczkach niż z dodatkiem tych herbatników kakaowych. Także mówię Wam, polecam Wam bardziej tą wersję moją, którą ja, którą ja zrobiłam na filmiku. Oczywiście napiszę Wam też, żebyście sobie kupili herbatniki kakaowe i możecie właśnie zrobić herbatniki, masa, kocie języczki, między kocie języczki dać dżem. Ja użyłam malinowego przecieru, bardzo dobrze się komponował, super, naprawdę. Jeżeli nie macie, możecie dodać dowolną konfiturę, jaką tam macie. W przepisie oryginalnym była y, wiśniowa. No u mnie dzieci tak niekoniecznie za wiśniową, u mnie jeżeli już to tylko malinowy, ale bez pesteczków i truskawkowy. Wiśniowy raczej nie, porzeczkowy na pewno nie, ale jeżeli wy lubicie, możecie oczywiście dodać. To to. Dżem między, znowu masa, znowu herbatniki. Wszystko maczamy w kawie. Herbatniki możecie sobie też namoczyć. Chociaż no, żeby się, wiecie, później Wam tak bardzo nie rozkleiły, jak będziecie smarować tą masą, no to może ja bym bardziej nie smarowała. To to.
Na wierzch mi, mi wyszedł dość wysoki, więc nic nie robiłam. Na wierzch, jeżeli będziecie, uważacie, że jest za mało masy czy coś, możecie sobie zrobić masę z bitej śmietany. Ja tego już nie robiłam, bo mój wyszedł bardzo wysoki, więc już nie miałam gdzie w ogóle tej bitej śmietany zmieścić, bo by już było ponad yy, foremkę na ciasto. To to Wam miałam powiedzieć, ale właśnie ta moja wersja z kocimi języczkami, z tymi biszkoptami, bardzo dobra. Polecam serdecznie, takie można powiedzieć chałwowe tiramisu, bo z tymi właśnie kocimi języczkami robimy tiramisu. Także ja Wam polecam serdecznie, naprawdę bardzo dobry chałwowiec. I co jeszcze miałam Wam powiedzieć, żebym Wam nie zapomniała. A, likier amaretto. Oczywiście, jeżeli ciasta nie jedzą dzieci, możecie dodać sobie likier, likier amaretto i do masy chałwowej, i do yy, jejku, ponczu. Wyleciało mi słowo. Do tego wiecie co, yy, naparu z kawy, yy, co maczacie biszkopty, też możecie sobie dodać likier amaretto, ewentualnie likier kawowy możecie sobie dodać. Ja, u mnie dzieci jadły, to ja nie dodawałam ani tu, ani tu. Kawę możecie sobie posłodzić. Ja kawy nie słodziłam, bo uznałam, że ta chałwa, cukier w masie stanowczo wystarczą. Mój dżem też jest bardzo słodki, więc tego, tej słodyczy naprawdę po mojemu wystarczyło tyle, co ja dodałam, ale tak jak Wam mówię, to też Wam powiedziałam i myślę, że o niczym już nie zapomniałam. Raczej nie, a jeżeli o czymś zapomniałam, a wy, wybadam to na dalszej części filmiku, to oczywiście Wam o tym napiszę pod spodem w opisie. A teraz już zabieramy się za robienie naszego chałwowca, także serdecznie Was zapraszam do dalszej części filmiku, w której będziemy, będę wykonywać chałwowiec bez pieczenia i naprawdę serdecznie Wam polecam do niedzielnej kawki jak znalazł. A ciasto też jest właśnie proste. Jak będą truskawki, będziemy robić serniki gotowane, które też są bardzo dobre, tylko czekamy na swoje świeże y, owoce sezonowe. Dobra, koniec gadania. Oczywiście, jeżeli będzie Wam się tam podobał filmik, to pamiętajcie zostawić tego kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, bo tych przepisów naprawdę teraz w okresie letnim będzie jeszcze więcej, bo będziemy mieli teraz owoce sezonowe, więc coraz więcej przepisów będzie oczywiście, no tak raczej raz w tygodniu będzie na kanał wpływać, dodawać i tak dalej. Dobra, koniec gadania, teraz zapraszam Was serdecznie już do dalszej części filmiku i do zobaczenia następnym razem. Pa!
I wykonanie naszego chałwowca zaczynamy od zrobienia budyniu na bazie żółtek. Więc do wykonania naszego budyniu na bazie żółtek potrzebujemy następujących składników.
Półtorej szklanki mleka. Tutaj mam odważone sto gramów cukru. Oczywiście ja Wam podam też i na szklanki, w razie czego jak ktoś nie ma w domu wagi. Także tak. Więc jeszcze raz. Ale tak jak mówię Wam, podam Wam właśnie też i na szklanki, bo jeżeli ktoś właśnie nie ma wagi, to podam też i na szklanki, ale to już się powtarzam. Więc jeszcze raz podaję składniki. Półtorej szklanki mleka, sto gramów cukru, czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej, pięć żółtek, cukier waniliowy, mikser, choć jeżeli nie chcecie, no nie używacie, to możecie to zrobić również dobrze i rózgą. Ja wolę, żeby było dobrze wszystko porozcierane, więc ja robię mikserem. Oczywiście jakiś garnuszek na ugotowanie budyniu. I teraz już zaczynamy. Jedną szklankę mleka musimy sobie zagotować oczywiście w garnku z cukrem, a żółtka, cukier waniliowy, mąkę ziemniaczaną, pół szklanki mleka ucieramy w misce. Ustawiam Was już na statyw i bierzemy się do dzieła. I ja najpierw zaczynam od zrobienia sobie tutaj żółtek rozbicia, bo żeby mi mleko nie wykipiało oczywiście, także już wsypujemy sobie cukier waniliowy, ucieramy. I tak, budyń mamy gotowy, teraz zagotowujemy mleko. Przenosimy się tutaj, włączamy. I teraz, jak już żeśmy wsypali cukier oczywiście, zagapiłam się i by mnie mleko wykipiało. Także ja zawsze właśnie, jak już mleko mi się zagotuje, dopiero dodaję cukier. On się wtedy szybciej rozpuści, no i mleko się oczywiście szybciej zagotuje. I teraz już dodajemy nasz budyń z żółtek. Możemy go sobie trochę przemieszać. Znowu będzie nam kipiało i zaraz sobie zmniejszę gaz, żeby nam się oczywiście budyń nie przypalił, bo się lubi przypalać. I cały czas mieszając oczywiście gotujemy, aż nam pyrknie.
I dobra, myślę, że budyń już stracił swoją surowość. Także teraz musimy go odstawić. Oczywiście nakryć folią spożywczą, żeby nam się z wierzchu nie zrobiła taka skorupa. Także nakrywamy folią, odstawiamy do wystygnięcia i dalej będziemy później już działać z masą. To ciasto też jest bardzo szybkie, bo jak nie mamy czasu na jakieś tam pieczenie biszkoptów, prawda, to zawsze możemy skorzystać z bardzo szybkiego ciasta, które są właśnie najlepsze na ostatni dzwonek, że tak powiem. Także ja już teraz już przykrywam folią, odstawiam i widzimy się, jak wystygnie nam budyń. Teraz będziemy robić nasz krem do chałwowca. Także potrzebuję do, do wykonania naszej masy potrzebujemy trzysta gram masła. Tutaj mam masło dwieście i sto, także trzysta gram masła, dwieście pięćdziesiąt gram pokruszonej chałwy waniliowej z Biedronki używam. Oczywiście budyń z żółtek, który gotowałam. Ponadto możecie dodać dwie łyżki likieru amaretto albo likieru kawowego, ale w związku z tym już u mnie będą jeść to dzieci, więc ja do masy nie daję żadnego alkoholu. I oczywiście mikser ja będę ucierała tym ręcznym, bo nie chce mi się rozkładać, powiem Wam szczerze, tego dużego miksera. Także najpierw rozcieram sobie masło, później będę dodawać chałwę i na samym końcu po łyżce budyniu. Tak jak widzicie, masa jest bardzo dobrze ubita, bardzo ładnie się wszystko wymieszało. Teraz na tym etapie powinniśmy dodać właśnie dwie łyżki likieru amaretto albo likieru kawowego. Dobrze jeszcze wszystko połączyć mikserem oczywiście, ale ja właśnie tego nie robię, pomijam to, bo tak jak mówię, dzieci będą również jadły to ciasto. Teraz idziemy Teraz bierzemy się za, teraz bierzemy się za przygotowanie biszkoptów. Musimy sobie wykonać poncz. Zaraz Wam opowiem o ponczu, bo ja mam, poncz już mam też przygotowany. I teraz będziemy składać ciasto. I tak, na spód powinniśmy użyć herbatników kakaowych, takich wiecie, typu petitki. Ale w związku z tym już u mnie w domu wszystko zawsze wychodzi, więc nie mam tych herbatników już, bo kupiłam tylko jedną paczkę. Więc ja użyję tylko biszkoptów typu kocie języczki. I tak, tutaj mam przygotowany poncz, półtorej szklanki mocnego naparu z kawy. Ja użyłam dwie łyżki kawy rozpuszczalnej, zalałam półtorej szklanki gorącej wody. Możecie sobie to posłodzić, ja słodziła już nie będę, bo to wychodzi zawsze bardzo słodkie i możecie dodać też do tego alkohol, czyli na przykład ten likier amaretto, albo kawowy, albo jaką tamkolwiek inną, nie wiem, wódkę, spirytus. Ja tego też nie robię, bo wiadomo, jedzą dzieci. Biszkopty teraz, herbatników oczywiście nie moczymy. Biszkopty możemy sobie namoczyć, bo one są dość twarde, więc żeby nam zmiękły. I teraz to wszystko właśnie moczymy w tym, w kawie i układamy. Trzy łyżki masy zostawiamy sobie do dekoracji wierzchu, a później to, co nam zostaje, rozkładamy na dwa, dwie porcje, dzielimy na dwie. Także trzy, trzy łyżki kremu zostawiamy do dekoracji wierzchu, a resztę wykładamy na nasze biszkopty. To znaczy nie resztę, tylko dzielimy to teraz, co nam zostało, dzielimy na pół i wykładamy nasze biszkopty. Na nasze biszkopty. Na to wykładamy ponownie nasze biszkopty. Teraz znowu warstwa biszkoptów. Teraz w te przestrzenie między biszkoptami dajemy konfiturę. Ja używam konfitury malinowej, takiego musu malinowego. Oczywiście swojej roboty. On prezentuje się.
Na to rozprowadzamy drugą połowę naszego kremu chałwowego. I na to ułożę takie zwykłe biszkopty, bonitki. One mają takie, to są takie, wiecie, biedronkowe, zwykłe biszkopty, najzwyklejsze. Na to właśnie ułożę, tylko też namoczę w kawie i to będzie robiło za herbatniki, ale ja Wam wszystko w opisie napiszę, tak jak powinno być. Oczywiście wersja z biszkoptami też jest bardzo y, dobra. Więc ponownie moczymy. To takie będzie, powiedzmy, tiramisu chałwowe. Dobra. Tutaj w te przestrzenie też, w te przestrzenie również możemy położyć sobie dżem. Będzie takie trochę, wiecie, przełamanie kwaskowatością. I teraz na wierzch wykładamy tę masę, którą żeśmy zostawili, czyli te trzy łyżki naszego kremu. Powiem Wam, że mnie to kusiło jeszcze e, zrobienie bitej śmietany, e, bo mam, ale wiecie co, chyba jednak nie będę robiła już bitej śmietany, bo mi się chyba tutaj nie zmieści, już po prostu tylko to rozsmaruję. Oczywiście pokroimy dopiero jutro, jak nam się masa trochę stężeje. Ale ciasto ogólnie jest bardzo dobre. Jak ktoś lubi bardzo słodkie, to oczywiście mm, może sobie posłodzić tą kawę, ale ja uważam, że jak będzie gorzka kawa, to tak będzie fajnie przełamana. Bo będzie trochę goryczki, trochę kwaskowatości od dżemu, czy tam od konfitury wiśniowej. Moje konfitury są, wiecie, takie dość sztywne, bo moje ja to wszystko sama robię, także nie są płynne, ale jak wy użyjecie takiej konfitury kupionej w sklepie, no to ona jest pewnie taka dość rzadka. Ja w sklepie to bardzo dawno nie kupowałam dżemu. Chyba że truskawkowe mi się kończą, bo te to najbardziej dzieci lubią jeść truskawkowe u mnie. No to te wiadomo, że się Szybko kończą, trochę za mało sobie zostawiłam masy. A coś mi, powiem Wam, dzisiaj nie idzie to moje pieczenie, nie wiem. Chyba ta pogoda człowieka dobija. Bo majówka miało być ładnie ciepło, a tu widzicie, u nas leje po prostu deszcz od godziny dziesiątej. I to nie to, że pada, tylko po prostu leje. Teraz to nie wiem, chyba już trochę przestał. Ale miałam siać ogród i Gucio chyba z tego mojego ogrodu, ale to miało być o cieście, a Monika Wam tutaj smęty jakieś opowiada. Tak, i trochę za mało sobie zostawiłam właśnie kremu, ale no nic. Jakoś go tutaj rozsmaruję te resztki. Dobra. I prezentuje się tak. Oczywiście proponuję wziąć sobie także cztery łyżki przynajmniej tego kremu na wierzch, żeby nam nie zabrakło, ale chyba nie będę już robiła bitej śmietany, bo jak dołożyć bitą śmietanę, to będzie znowu jeszcze bardzo słodkie. Dobra, teraz jeszcze sobie tylko rozkruszę biszkoptów i już do Was wracam. Zrobimy jakąś dekorację, ale to już wiecie, rozgniatanie biszkoptów to już mało interesujące jest. Dobra, i wierzch sobie właśnie jednak zrobimy to razem. Na wierzch daję pogniecione, takie rozkruszone biszkopty i ścieramy trochę gorzkiej czekolady. I mój chałwowiec bez pieczenia prezentuje się tak. Także na wierzchu mamy biszkopty zwykłe bonitki, na to mamy cztery łyżki kremu. Następnie pokruszyłam biszkopty, które mi zostały poodcinane te końcóweczki i starłam gorzkiej czekolady do dekoracji. To tylko po prostu tak wizualnie, żeby ładnie wyglądało. Teraz ciasto wstawiamy do lodówki minimum na dwanaście godzin, żeby ta masa ładnie stężała, żeby się wszystko ładnie przegryzło, a kroić będziemy oczywiście po dwunastu godzinach, najwcześniej jutro. I tiramisu, o nie tiramisu. Chałwowiec bez, chałwowiec bez pieczenia prezentuje się tak. Także możecie go wykonać, tak jak wcześniej mówiłam, i na herbatnikach, czyli warstwa herbatników na, warstwa herbatników na spodzie, masa, yy, biszkopty kocie języczki, dżem pomiędzy, masa, I znowu herbatniki. Albo możecie sobie tak jak ja zrobiłam, czyli biszkopty, kocie języczki, masa, biszkopty, znowu kocie języczki, pomiędzy dżem, masa, biszkopty. W moim przypadku to już były biszkopty zwykłe, petitki, dżem między wolną przestrzenią, masa i jakaś dowolna dekoracja. Także prezentuje się tak. Widać i nasączenie kawowe, także bardzo ładnie, efektownie się prezentuje. I tak samo smakuje. I oczywiście do niedzielnej kawki bardzo serdecznie polecam. Widzicie, wszystko jest mięciutkie, bo się przez noc wszystko zmiękło. Zresztą było nasączone ponczem kawowym. I mówię Wam, naprawdę bardzo pyszne. Także serdecznie polecam. Ja teraz już kawka i ciasteczko razem z Wami. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki filmik, to nie zapomnijcie o tym kciuku w górę i o subskrypcji, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie. A teraz już Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. I do zobaczenia oczywiście następnym razem. Pa!